Witam już w czwartym odcinku serii Stomatologia Przyszłości, gdzie odwiedzam najnowocześniejsze gabinety stomatologiczne w całej Polsce. Dzisiaj znajdujemy się w Biłgoraju, w jednym z najnowocześniejszych gabinetów stomatologicznych w regionie. Przed Wami Stomatologia Nizio. Budynek, w którym znajduje się gabinet, został zaprojektowany i wykonany od podstaw. Stomatologia Nizio to poczekalnia, 4 gabinety zabiegowe, sterylizacja, pracownia rentgenowska, pokój socjalny, pomieszczenie gospodarcze i dwie toalety dla personelu i dla pacjentów. Cały obiekt jest podpiwniczony, co ułatwiło wykonanie instalacji zasilających unity. Dzięki temu również pompy, kompresory i serwer znajdują się w piwnicy, co zapewnia im optymalne warunki pracy, a dla personelu i pacjentów ciszę. Po wejściu do kliniki wita nas poczekalnia, w której od razu czuć, że jesteśmy w placówce medycznej. Minimalistyczny wystrój i biel od razu kojarzy nam się z sterylnością i czystością. W poczekalni ustawione są 3 kanapy, telewizor dla pacjentów oraz długa recepcja. Bezpośrednio z poczekalni znajdziemy również wejście do toalety, która przystosowana jest do pacjentów niepełnosprawnych. Meble w recepcji wykonane są z drewna palisandrowego i bukowego, które bardzo ocieplają i nadają poczekalni przyjemny klimat. Poczekalnia wyposażona jest również w miejsce zabaw dla najmłodszych, tak aby podczas oczekiwania na wizytę mogły się pobawić. Do części klinicznej prowadzą szklane drzwi zapewniające optymalne doświetlenie korytarza na równi z przeszklonymi drzwiami na końcu. Dzięki takiemu oddzieleniu do poczekalni zachowujemy komfort pracy dla lekarzy w gabinetach i dla pacjentów w poczekalni. Cała prawa strona są to 4 identyczne gabinety zabiegowe. Po lewej stronie znajdziemy po kolei sterylizację, pracownię rentgenowską, toaletę personelu i pokój socjalny. Po takim ułożeniu widać, że projekt kliniki był od początku przemyślany. Po wejściu do gabinetu po prawej stronie mamy szafki, po lewej stronie unit. Dzięki takiemu ustawieniu unitu względem drzwi pacjent, wchodząc do gabinetu, widzi od razu drogę na fotel. Co więcej, takie ustawienie pozwala odchylić stolik lekarza z instrumentami, tak aby pacjent nie widział odstraszających narzędzi, a dopiero jak go położymy, to ustawiamy stolik do pracy.
Dookoła unitu jest na tyle miejsca, że komfortowo można pracować na cztery ręce. Unit ustawiony prostopadle do dużego okna, przez które wpada nam duża ilość naturalnego światła dziennego. Na ścianie z lewej strony unitu mamy zainstalowany punktowy aparat rentgenowski, który spokojnie sięga do głowy pacjenta, kiedy ten jest na fotelu, więc podczas zabiegu wykonując badanie, pacjent nie musi z niego schodzić. Aparat punktowy współpracuje z radiowizjografią bezprzewodową, która umożliwia przenoszenie go między gabinetami. Lekarze mają do dyspozycji przeróżne urządzenia i narzędzia pomocnicze, zaczynając od unitów niemieckiej marki Dentsply Sirona, przez mikrosilniki endodontyczne, endometry, skaleropiaskarki, skanery wewnątrzustne, tisodyspensery, do mikroskopu i tomografu CBCT. Po tym widać, że technologia odgrywa tutaj bardzo dużą rolę i dzięki niej znacząco zwiększa się poziom wykonywanych usług. Na blacie roboczym znajduje się komputer, który jest podłączony do monitora na unicie. Dzięki temu możemy podczas zabiegu mieć podgląd na badania rentgenowskie, plan leczenia lub karty pacjenta. Wszystkie cztery gabinety są prawie takie same, podkreśla to estetykę tej kliniki. W pracowni rentgenowskiej zainstalowany jest tomograf CBCT, który pierwotnie był tylko pantomografem i został rozbudowany do wersji 3D. Jest to dosyć ciekawe rozwiązanie na start, że w miarę rozwoju biznesu i potrzeby posiadania tomografii można go rozbudować. W tym centralnym gabinecie rentgenowskim nie ma aparatu punktowego, ponieważ znajdują się one przy każdym z unitów. Wielkość pomieszczenia zapewnia komfort dla pacjenta i osoby wykonującej badanie. Komputer, który się tutaj znajduje, służy do obsługi urządzenia. Jest on podłączony do sieci lokalnej, dzięki czemu możliwy jest przesył danych między gabinetami i z każdego komputera mamy podgląd do wykonywanych zdjęć. W sterylizacji znajduje się autoklaw, który jest na stałe podłączony do zasilania wodą oraz odpływu, dzięki czemu jest bezobsługowy. Pomieszczenie sterylizacji i ustawienie urządzeń jest zaplanowane tak, aby zapewnić płynny proces sterylizacji narzędzi, aby zabezpieczyć pracę czterech stanowisk. W sterylizacji zainstalowany jest również termodezynfektor. Już prawie na końcu korytarza znajduje się toaleta dla personelu, pomieszczenie gospodarcze, gdzie znajduje się lodówka na odpady, maszyna myjąca podłogi oraz cała chemia służąca do zachowania czystości. Ostatnie pomieszczenie to pokój socjalny, gdzie można ze spokojem usiąść, zjeść posiłek lub napić się kawy. Na końcu korytarza znajdują się drzwi, które go doświetlają i służą jako przejście służbowe. Stomatologia Nizio to miejsce stworzone z niebywałą dokładnością i dbałością o każdy detal, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt i najnowocześniejsze rozwiązania, które pomagają i ułatwiają lekarzom pracę. Pacjenci dzięki temu mogą czuć się bezpiecznie i komfortowo. Mam nadzieję, że kolejny film serii się podobał. Zachęcam do oglądania kolejnych, a jeśli chcesz, żebym przygotował materiał o Twoim gabinecie, to w opisie tego filmu jest kontakt do mnie. Pozdrawiam, Łukasz.